Cześć, z tej strony Łucek, witajcie na moim kanale. Tym razem speed test porównanie Samsung Galaxy S dziesięć kontra iPhone jedenaście Pro. W iPhone jedenaście Pro mamy procesor A trzynaście Bionic od Apple'a i cztery giga ramu. W przypadku S-ki mamy Exynos dziewięćdziesiąt osiem dwadzieścia gigabajtów pamięci osiem. Sprawdźmy, jak oba fony działają. Wyczyszczone, wpięte do tej samej sieci. Zobaczmy, który szybciej odpala aplikację, który lepiej pozostawia w pamięci RAM, więc lecimy. Pierwsze co, Allegro. I tu wygrywa, no teoretycznie raczej chyba S, takie mam wrażenie. AliExpress. Tu zaraz wszystko tam się okaże. Tu też remis. Następnie mamy Ceneo. Tu raczej iPhone. Galerię. Też dla iPhone'a. Jedziemy dalej. H B O Go. S K. Ipla. Ipla, no, raczej iPhone. Jak dojadę. Tu bardziej iPhone. Mapy. No tu chyba S bym powiedział. Być bardzo równo. No i false start. Więc jeszcze raz uruchamy player kropka p l. Dla iPhone'a. O L X. Też iPhone. Pyszne kropka p l. iPhone. Pizza Portal. Też iPhone. Tu się ekspresowo odpala na iOSie. Sklepy. Też iPhone. Spotify. Chyba remis. TapTalk. Nie dotknąłem w iPhone'ie, więc jeszcze raz jedziemy. TapTalk. Remis. TripAdvisor. iPhone. Twitter. Dla Eski. Uber. Też dla Eski. Wykop. Bardziej iPhone. I mamy YouTube. S K. No, ciekawe. Raz jeden, raz drugi. Wydajność wydaje się zbliżona. Chyba więcej razy iPhone, ale to trzeba by przeliczyć, bo nie liczyłem, ale mniej więcej widzicie, jak to wyglądało. Teraz pamięć RAM osiem giga, cztery giga, co jest w ramie, więc sprawdzamy. Na razie Allegro, AliExpress w ramie, w obu, Ceneo tak samo, Galerię tak samo, H B O Go tak samo, Ipla też, jak dojadę też, mapy też, tylko patrzcie, jak to szybciej wraca w iPhone'ie. To trzeba przyznać, że lepiej to działa. Na razie wszystko w pamięci RAM, tylko te powroty, jak mówię, szybsze w przypadku iOS-a. Klikacie jest, a w Samsungu no, troszkę dłużej trwa ta animacja. Ale na razie wszystko w pamięci RAM w obu smartfonach, czyli jeżeli chodzi o zarządzanie tym RAM-em, jest bardzo dobrze. Tak być powinno, choć no mówię, szybciej to fajniej wraca w przypadku iOS-a. Wyczyśćmy pamięć, przejdźmy do gier. Jak będzie to wyglądało w przypadku gier? No, lecimy. Asphalt dziewięć.
iPhone czy nie iPhone? iPhone. Jedziemy dalej. Asphalt osiem. Też iPhone. Temple Run dwa. Też iPhone. Czyli widać jednak szybszy. Raz, dwa. Niedużo, ale jednak. Subway Surfers. Petarda. Odpalone. Dead Trigger dwa. Też w iPhone'ie odpalone. W Samsungu mieli. Asphalt Extreme. Tym razem Samsung. No to już sorry było. Unkilled. iPhone. I P U B G. No, szybszy. Szybszy iPhone. Już ostatni tytuł pewnie też odpali szybciej. Widać, że ta A trzynaście zdecydowanie bardziej wydajniejsza niż procesory od Samsunga, czyli Exynos w tym momencie dziewięćdziesiąt osiem dwadzieścia pięć. Tu już mamy grę włączoną. Trial powiadomień, który tylko wiadomo co robi. No i zobaczmy co z ramem. Czy wszystkie będą rzeczy w ramie? cztery giga, osiem giga. Lecimy. Asfalty dziewiątki w obu. Asfalty ósme też w ramie. Temple Run dwa podobnie. Tylko patrzcie, jak to fajnie szybko działa w iPhone'ie. Ciach, tak, tak. Tutaj troszeczkę ma animację wolniej działają. Mam nadzieję, że Samsungu. Na razie wszystko w ramie w obu. Tak jak być powinno. Unkilled też. I P U B G Mobile też. Więc zarządzanie ramem bardzo dobrze, no ale szybciej wypada i szybciej troszeczkę działa iPhone jedenaście Pro. S K, S dziesięć troszkę z tyłu. Dobra, tak wygląda porównanie tych dwóch smartfonów odnośnie jednego i drugiego. Oczywiście macie playlistę, możecie zobaczyć porównania z innymi smartfonami. Na dole linki do społeczności, Patronite, tutaj dzwoneczki, subskrypcje. No i cóż, na dzisiaj tyle. Samsung Galaxy S dziesięć, iPhone jedenaście Pro. Z tej strony Łucek, trzymajcie się ciepło. Hej!